To naprawdę robi wrażenie.
Co za technika! Wrodzona sprawność. Gigatalent.
Co wam tak imponuje? Te jego panny są nierozróżnialne. Powinno się je ponumerować.
Jak usłyszą cię jego dziewczyny, to można mieć pewność, że dojdzie do rękoczynu.
Lily nic ci nie przeszkadza? No bo wiesz, w końcu to Ray.
Nie, ani trochę. Przyjaźnię się z Rayem i nic więcej. Zawsze tak było i tak pozostanie.
Jasne.
Rodzice zanudzają was tekstami. Wyglądaj i myśl jak człowiek. Ucz się, nie filozuj. Idź w ślady tatusia. Jak się temu nie dać? My mamy własne radio, nadajemy incognito i dlatego mówimy, co nam gra w duszy na full.
We change the rules around. We've got a different sound. Tune into the underground. 'Cause when it gets too much, you have no choice. Oh yeah, you gotta make some noise. Are you listening? Are you listening?
Radiostacja Roscoe.
Słuchacie radiostacji Roscoe.
Lily i Grace.
A ten znów zaczyna.
Nie jest szczęśliwy. To strasznie smutne.
Na szczęście ci to nie przeszkadza.
Czepiasz się. Znam go i mówię ci, że byłoby mu lepiej w stałym związku niż w czymś takim.
Nie, ja już dłużej nie dam rady.
Widzisz?
A, właśnie się umówiłem u Mikeja na tę samą godzinę z trzema.
Tak, to musi być straszne chodzenie z trzema naraz. To prawdziwa tyrka. E, jakbyś startował w trójboju.
O tak, kolarstwo, pływanie, zdradzanie.
Lily, Lily, Lily. Jak mam znaleźć sobie kogoś niezwykłego, jeśli nie będę próbował?
Ale nie znajdziesz nikogo takiego, umawiając się z każdą po kolei. Nie szukaj, ona sama cię znajdzie.
Ha, jasne, to są bajeczki na dobranoc, a ja żyję w prawdziwym świecie. O, cześć.
<laughs> Czołem.
Co tam? Narazionek?
Prawdziwy świat Raya.
Dzień dobry, witajcie w audycji On tak, ona nie. Gospodarze to Stokrotka i Lopez. Dzisiejszy temat: związki. Przelotne czy może jednak trwałe?
Skłonność do krótkotrwałych związków to wynik niedojrzałości i strachu przed samym sobą.
Tylko nie rozumiem, co w tym jest złego.
To, że zazwyczaj jedna ze stron nie uświadamia sobie, że tkwi w tego rodzaju związku, a druga wciąż kłamie, by podtrzymać taki stan rzeczy. Ciekawe, co słuchacze nam powiedzą.
Witaj, jesteś na antenie.
Cześć. Chłopak, z którym się spotykam, no myślę, że on coś kręci.
Więc chodzicie ze sobą? Na serio, czy...
Wiesz, dla mnie to na poważnie, ale on jest taki niedojrzały. Chyba nawet ma jeszcze kogoś.
Jest jakaś panna?
Tak, myślę, że jest. Zaprosił mnie na wieczór do Mikeja, a później bez żadnego powodu odwołał.
A może miał jakiś powód? Zresztą kto wie. Facet może być zwyczajną świnią. Wiesz co zrób? Idź tam sama, nie siedź w chacie. Może poznasz kogoś fajnego.
Dobra myśl.
Hej, widzisz to?
Co za Terence Creek?
Taki koleś, co zagrywał u nas w baseball. Kiedyś wybił piłkę w kosmos, ja tam byłem, złapałem i dałem do podpisu.
No to gratuluję ci. Zawsze możesz sobie poczytać.
Co proszę?
Mój stary zna w Kyoto właściciela klubu. Gość nas zaprosił, a niejaki Hideki Matsui podpisał mi kij.
Kto? Hideki Matsui?
Tak, znasz go?
Ten gość to najpotężniejszy leworęczny pałkarz naszych czasów. Dziś gra w New York Yankees. Nie, nie słyszałem.
Ekstra.
Zaczekaj, nie.
Zdaje się, że Ray próbuje uciec dziewczynie numer trzy.
Ale dziewczyna numer dwa udaremnia ten plan.
To na razie. O, ja co słychać?
Jedynka w oczach ma żądzę mordu.
Mogę wszystko wyjaśnić.
Od dziś Ray jest znowu do wzięcia.
<laughs> Myślisz, że mogę się z nim umówić?
Zaraz. Właśnie publicznie go upokorzono, więc będzie próbował się pozbierać, a to czyni go łatwym łupem. Tak, jest cały twój. Bo jeśli czegoś bardzo pragniesz, powalcz o to. A przy okazji... Miki, chciałabym poprowadzić jutrzejszy wieczór karaoke.
Właściwie to ja sam chciałem go prowadzić.
To kto robi jutro konferencjerkę?
Yy, bo musimy jeszcze obgadać nasze zapowiedzi.
Um, pomyślę.
No, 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 do, do, dobra, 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 a teraz, teraz posłuchaj!
Wejdziemy tędy, widzisz? Wielkie wejście.
To były naprawdę krótkotrwałe związki.
Wiesz, lepiej mnie zostaw.
No, co ty? Ani trochę się nie cieszę, choć wiedziałam, że tak musi się stać.
Widocznie miałaś rację. Lily, straciłem dziś trzy dziewczyny, za to dostałem nową ksywkę Nadzwyczajny Łachudra. Nawet całkiem fajna.
Dlaczego tak źle ci idzie? Źle szukasz, czy co?
Ta, od dzisiaj i tak nie znajdziesz panny, która zechciałaby się ze mną umówić.
Czy ja wiem? Chyba znam jedną, zainteresowaną i odpowiednią.
Serio? Też ją znam?
I tak, i nie.
Powiedz, kto to jest, proszę, błagam cię.
<laughs> Czekaj. No ale skoro nie możesz, ona jest taka jak ja, z tym, że jej marzy się ktoś taki, kto nie będzie tylko przyjacielem.
Mam coś. No to spotkajmy się we czworo, bo ja znam kogoś, kto spodoba się tobie. Podobny jest do mnie. <laughs> Wiesz, on też szuka właściwej dziewczyny.
Zgoda, przyjdziecie na karaoke?
Jasne.
Fajnie.
Super.
Stoi. Ray będzie moim chłopcem, bo się zakochał. Niech wreszcie pocałuje mnie. No dobrze.
Nie wierzę. Zaprosiłaś go?
Och, to było takie proste. Jak chciałam. Przyjdzie dziś na karaoke. Coś wreszcie zacznie się dziać.
Fajnie. Słodki był?
Och, i to jeszcze jak. Każde z nas grało w to, że zna kogoś dla tego drugiego, a przecież to właśnie o nas chodziło. Masz pojęcie? Taka subtelna gra.
Parker!
Parker!
Parker! Oto dowody wdzięczności.
E, e, za to, że przyznasz nam najlepsze kawałki na karaoke.
Dzięki. No, dzięki.
Mm. <clears throat> Widziałaś? To jest subtelna gra.
Co ty, zaraz dzwonek na lekcję.
Na pewno nie piłeś takich wybuchów, założę się. Nową budę otworzyli za rogiem.
Dzięki, Robbie, spróbuję.
Nie poznasz, co to za smak.
Mmm, liczy. Dobre.
A jednak piłeś nawet to.
W poprzedniej szkole za płotem też stała buda z napojami.
Jednyście te obrzydliwe, kwaśne gluty?
Mm, <laughs> dlaczego? Wcale nie są takie złe.
Rzuć, na prawo. Ej, czy to Terence Creek podpisał?
Tak, jakoś się z tego nie cieszę. Lily opowiada, że ją z kimś ustawiasz.
A co?
Z jakimś kadłubem, przy którym wyglądasz jak Adonis.
Nie mów tak. Jestem już inny. To fakt, że takie zagrywki jakiś czas temu mi się zdarzały, ale już z tego wyrosłem.
Tak.
Stary, życzę Lili jak najlepiej. Chcę jej tylko pomóc.
To szlachetnie. Więc co to za jeden? Ten, co włosów nigdy nie myje? O nie, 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 czekaj, ten w patrzałkach jak Harry Potter.
Nie powiem ci. Temat skończony.
A, nie świruj, no co ty?
Cześć.
Hej, tu Matt z Getaway. Radiostacja Roscoe jest super, a zwłaszcza program On tak, ona nie.
Cześć, tu Pytalski. Dzisiejszy temat: czy wszystkie sporty są dla kobiet?
Absolutnie nie. Czemu na przykład kobiety grają w gry zespołowe? Przecież to jest dla nich tragedia, gdy ktoś ma taki sam strój.
No tak, to fakt. Stokrotko, a ty?
To jest mądra uwaga. Nie mogę znieść, gdy ktoś włoży podobne ciuchy.
Ta, więc to już wszystko, czy jeszcze...
Tak.
Nic nie dodasz?
Nie, to cenna myśl. Trafiłeś w sedno i ja się zgadzam.
W ten sposób kończy się dzisiejsze wydanie On tak, ona nie. To dopiero ognista debata.
Ech, to jest mądra uwaga. Możesz to wyjaśnić?
Ale co?
Ten program nazwaliśmy On tak, ona nie. Pierze powinno latać tu w powietrzu. To co, nazwę chcesz zmienić na ona tak samo jak on?
Nie teraz, proszę. Mam inne sprawy na głowie.
Jak choćby?
A tak, mam randkę dzisiaj. Dość ważną.
A, no właśnie. Mój koleś nawet już zajął stolik.
A dziewczę nie zmrużyło nawet oka.
A chłopak ledwie się dobudził.
Nie zaśpij.
O.
Widziałeś kiedyś bardziej nudne dwie sztuki ludków?
Wiesz, kiedy byłem z ojcem w Paryżu, poznałem dwóch takich, którzy <laughs> nie byli ani trochę tak <laughs> nudni, ani nie byli nawet w Paryżu. Ja też tam nie byłem i nic już nie mówię. Nazwałem to codzienny gwar uliczny w miasteczku Wuhan.
No tak, niezła rzecz. Przyznaj się, nagrałeś to w Wuhan czy w dzielnicy chińskiej?
No wiesz, dialekt jest zupełnie inny. Co?
To nie fair. Ty bywasz w Japonii, Anglii, Meksyku, a ja nie wystawiłem nosa poza Roscoe.
Co ja na to poradzę? Stary jest dyplomatą.
Nie o to mi chodziło. Krew mnie zalewa, jak pomyślę, jaki mój świat jest mały. A ty nie dość, że zwiedziłeś już całą planetę, to masz jeszcze górę pamiątek. Weź całą aparaturę i chodź nagrać nocne odgłosy Roscoe. To dużo ciekawsze niż... Walki byków w Madrycie?
Wiesz, nie ma co porównywać.
No jasne, że nie. No to co, idziesz?
Będzie tu mnóstwo atrakcji, wielu zdolnych artystów, a na początek Ed i Ted.
W ogóle nie znam tych słów.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
E, ten kawałek dedykuję wspaniałemu gościowi, który nosi imię Ted.
A ja ten utwór dedykuję mojemu przyjacielowi, no jemu.
Śpiąca królewno, zbudzi się czas, bo w oczach twych ujrzeć chcę światło gwiazd.
Kto to?
Cześć. No jak? Wszystko gotowe na randkę w ciemno?
Och, drżę z emocji.
Ściema, co? Myślisz, że go znasz?
Tak mi jakoś świta, że widuję go dość często.
Serio? On twierdzi, że cię nie zna.
No tak, czyli mam udawać zdziwienie, gdy wyda się, że...
Cześć. Mark. Mark.
Mark?
Tak, to mój kumpel z kościoła.
E, cześć.
Cieszę się bardzo.
A... Moja panna gdzie?
E, pójdę po nią.
Fajne jest. Spoko.
Parker, ty mi nie odmówisz. Proszę na wszystko.
Jestem do usług, ale skoro chcesz śpiewać, to wylosuj numer.
Nie, to nie to. Ray naprawdę sprowadził kumpla.
Co?
Dziś wieczorem mieliśmy wreszcie się zejść, ale ten osioł ściągnął tu jakiegoś Marka.
Hej, dziewczyny!
A teraz czeka na swoją dziewczynę.
Nie panikuj, zaraz znajdziemy mu kogoś. Jasne, panna ma być piękna, bystra i rozrywkowa. Tylko żebyśmy nie przedobrzyły, bo jak będzie bardziej ładna, bystra i rozrywkowa niż ty, to będziemy miały kłopot, a wtedy...
Parker, przestań gadać.
Skarbie, chcesz wziąć udział w konkursie pod nazwą Ratuj jej skórę?
<laughs> Co?
Proszę, dziś wieczór i to mi starczy słowo. Strasznie ci będę wdzięczna.
Chyba dziękuję.
Widzisz tego tam? On się w tobie kocha od, od zawsze. Wiesz, pewnie czułaś wiele razy, że ktoś się gapił, ktoś cię podglądał.
Tak?
To właśnie on.
Ładny. No to zgoda.
I co powiesz?
Tak, miałeś rację. Ale wycisk.
Warto było, mamy ekstra nagranie.
Nocne odgłosy Roscoe, czyli sama śmietanka.
Posłuchaj tego, czyżby ktoś spłoszył stado? Nie, to tylko kilku staruszków spieszy się do autobusu.
Na swój sposób to egzotyczne. Tu słychać nawet, jak drzwi autobusu zatrzaskują się na czyichś zakupach.
Ta, to nie to, co walki byków w Madrycie. Dobra, co teraz?
Ta. Myślałem, że sklep całodobowy z napojami będzie choć trochę zakręcony. Czemu to miejsce jest taką nieskończoną dziurą?
To fajne małe miasteczko.
Marzy mi się dziennikarka. Jak mam przekonać do siebie wydawcę, jeśli będę siedział całe życie w małym miasteczku?
Chłopie, jeszcze się zdążysz najeździć po świecie.
Ta, masz tyle lat co ja, a widziałeś dużo więcej.
Słuchaj, wszystko dla ludzi. Wyjedziesz i ty. Ale wiesz, jaką wartość mają korzenie? Chłopie, doceń to.
Gadasz bez sensu. Ty jeździłeś na deskorolce po koronie Wielkiego Muru, a ja u Mikeja śpiewałem karaoke.
To, co przeżyłem, wydaje ci się wspaniałe, ale widzisz, ja nigdy nie śpiewałem karaoke.
Nigdy?
Nigdy.
<laughs> W takim razie od razu zabieram cię do Mikeja.
Czekaj, nie, nie. Wcale tego nie musimy.
O tak. Dość. Właśnie, że muszę się z tobą podzielić moim światowym doświadczeniem. Bądź dzielny, będziesz mi wdzięczny, zobaczysz.
Słuchaj, nie, proszę cię, to będzie straszny obciach.
Ray, to właśnie o niej tyle ci opowiadałam. Oto Ray Brennan, a to jest...
Grace! Grace Sutter.
Cześć, fajnie, że jesteś. No, usiądziesz?
Czy ktoś był na otwarciu centrum handlowego?
Ja...
Och, Ray i ja odwiedziliśmy każdy kąt. A widzieliście wiewiórkę, która rozdawała torebki orzeszków? Jemu dała co najmniej z dziesięć.
Nieprawda, dostałem pięć torebek i nie od wiewiórki, bo to był borsuk.
Przykro mi, ale to była wiewiórka.
A dla mnie to wyglądało jak...
Wiewiórka nie może być maskotką. To tylko mysz z puchem na ogonie. Borsuk jest inny.
Wiewiórki są słodkie.
Ta, na ten swój obrzydliwy sposób.
Nie, są słodkie. Wiecie, mój kuzyn hodował chomiki.
Ale Li też, potwora!
Ta, Winston Harrington trzeci.
Winston Harrington trzeci.
Musiał być też Winston Harrington pierwszy i drugi.
A pewnego razu klatka stała przy piecu, żeby nie złapały kataru. No więc aż tak nie lubiły ciepła.
Skonały za to w dobrych warunkach.
To prawda.
E, prawda.
I know you're a heartbreaker, gonna break my heart tonight. I know you're a heartbreaker, can I take you home tonight? I don't want your phone number. I'm not gonna call you. I'm not gonna sit and wonder. I've got better things to do. Calling you on the phone, and you're not even home. Why should I waste my
Jest Halloween. Ray ma się przebrać za Batmana, ja za Robina. A on zjawia się u mnie jako Piotruś Pan. Tej nocy szliśmy po cukierki jako Robin i Piotruś Pan. Duet najdziwaczniejszy w świecie.
Hej, to nie moja wina, że brat zakosił mi kostium Batmana.
A
Słuchajcie, ja już będę leciał.
A co się dzieje?
Nic, nic takiego. Ja... Miło było cię poznać. Cześć wam.
chcę, chcę tylko się pożegnać.
Chyba mu odbiło.
A ja go nawet rozumiem. Ray, fajnie było cię poznać, wiesz? Ale na mnie też już czas.
Hej, Mark. Przykro mi, że tu tak zdechło.
Wiesz co, od kilku lat znam Raya. To super gość, ale potrafi zaskoczyć.
A dlaczego?
Chodzi mi o to, że gdyby w kościele słuchał tak, jak słuchał dziś ciebie, to wreszcie zostałby pupilkiem pastora.
Dziewczyno, co ty mówisz?
Przecież to oczywiste, nie kręć. Ty i Lily.
Ja i Lily? Dawno by się stało. To przyjaźń, spytaj ją.
Tak? Macie w sobie ten żar, chemię, to wam jest pisane, dość już chowanego. Zacznijcie ze sobą chodzić, tylko czas marnujesz, choć podobało mi się.
No to od nowa, zgoda?
Tak. Ale jedno chcę najpierw ustalić.
Słucham?
Ta maskotka to wiewiórka, bez dwóch zdań.
Tak? <laughs> Borsuk.
O nie!
Dobrze, wie, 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 wiewiórka.
To był fajny wieczór.
Życzę powodzenia.
To trochę głupie, ale fajne.
No fakt, są jeszcze inne głupie i fajne rzeczy. <laughs> Hej, Lily, dzięki, że tak ekstra ustawiłaś mnie.
O, nie ma za co.
Proszę o deszcz oklasków, bo na scenę wkracza zielony Travis Strong.
No tak, zapamiętaj. Tekst pokaże ci się tutaj. Masz jednocześnie nawiązać kontakt wzrokowy z salą, to strasznie ważne. I nie pękaj. Jeśli ktoś się śmieje, to nie z ciebie, ale z tobą. Jazda, zwyciężaj.
Co mi tam piękny pałac, w nim złoty tron. Liczy się prawda stara, nie ma to jak dom. Wow! Słodki dom, bo nie ma jak dom, gdzie lepszy jest niż on. Mój dom Roscoe!
Wersja polska Masterfilm na zlecenie Zigzapa. Reżyseria Elżbieta Jeżewska. Dialogi Witold Surowiak. Dźwięk Urszula Ziarkiewicz-Kuczyńska. Montaż Jan Graboś. Kierownictwo produkcji Ewa Chmielewska. Wystąpili Julia Kołakowska, Marcin Pawłowski, Leszek Zduń, Marek Włodarczyk, Przemysław Stipa, Krzysztof Szczerbiński, Karina Kunkiewicz i inni. Teksty piosenek Andrzej Brzeski. Opracowanie muzyczne Piotr Gogol.